Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa. Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Cieszę się, że są ludzie, których dawno nie widziałem, e, których mogłem dzisiaj tutaj spotkać, a wykonali kawał pracy, aby dzisiaj właśnie tutaj w Dobczycach się spotkać, aby świętować po raz dwudziesty piąty organizację jubileuszowych Dni Dobczyc.
dwadzieścia pięć lat minęło jak jeden dzień. O tym można się było przekonać piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w auli Regionalnego Centrum Oświatowo-Sportowego w Dobczycach. Filmowe wspomnienie Dni Dobczyc w przepięknej instrumentalno-wokalnej oprawie Big Bandu Dobczyce, Violetty Malchar i Marcina Jajkiewicza.
Now you say you're lonely. You cried a long night through. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cry the river over you.
Gala jubileuszowa Dni Dobczyc była okazją, by podziękować i wręczyć okolicznościowe statuetki wszystkim tym, którzy przez ćwierć wieku angażowali się w organizację dorocznego święta gminy i miasta Dobczyce.
Bardzo dziękuję.
No jestem zachwycona przede wszystkim e, tym, że mogę w ogóle prowadzić takie Dni Dobczyc z moim całym zarządem. Jesteśmy no, przygotowani, liczymy na dużo publiczności, a przede wszystkim no, no niesamowite przeżycie. E, Sam fakt, że to jest taki właśnie duży jubileusz, także bardzo, bardzo się cieszymy i mam nadzieję, że wszystko się uda.
All of me, why not take all of me? Can't you see I'm not good without you?
Tradycyjnie w trzeci weekend lipca przy ulicy Podgórskiej wiele się działo. Na scenie od samego początku z przytupem i efektownie zaprezentowały się lokalne zespoły, między innymi Web Obruk, które podgrzały publiczność przed wieczornym koncertem gwiazdy, czyli zespołu Kombii.
Czyja racja jest? Fanatyków boję się. Fanatyków boję się.
Gdy w skroniach szaleje i tyka jak zegar puls. Daj sobie nadzieję na oddech, na wyspę snów. Aha, aha.
Doświadczeni muzycy, międzypokoleniowa klasyka i moc przebojów. To musiało się podobać i to się podobało. A spragnieni dobrej zabawy już pierwszego dnia wiedzieli, że w Dobczycach innej alternatywy nie będzie.
To Dobczyce chciały się dzisiaj dobrze bawić. Czy dobrze się z wami bawiły Dobczyce?
Myślę, że tak, że udało nam się tę atmosferę w jakiś sposób w ogóle podgrzewać aż do, do samego końca i ludzie bawili się świetnie. Jesteśmy, my jesteśmy bardzo zadowoleni z tego koncertu, z odbioru, z tego, jak to poszło, bo za każdym razem jest inaczej. Co, co miasto to jest inna publiczność, inni ludzie jednak.
No jasne, że składamy życzenia no, urodzinowe i życzymy im co najmniej tylu lat, co, co ma nasz zespół.
Najlepsze. Co kombi, bo trochę starsi jesteśmy niż Dobczyce.
Niż Dni Dobczyc, bo Dobczyce mają sześćset
<laughs> No Dni Dobczyc, tak, w
Tak,
osiemdziesiąt.
sensie, och, to tam nie, no tak starzy to już nie jesteśmy.
no to,
Tutaj będziemy straszyć na zamku, który
to nasi, nasi, nasi
dwadzieścia pięć lat czekaliśmy na to, aby tutaj się pojawili. Nie ukrywam, że to, to moi idole jesteście, tak naprawdę wszyscy. Sorry, no tak muszę powiedzieć. Popatrzcie, różne pokolenia to są. Pokolenia was kochały i pokolenia was będą jeszcze kochać. A świetnie, że tutaj dwóch tkaczyków mamy też na scenie, to znaczy, że dwa pokolenia. Brawo dla nich, są wspaniali.
Sobota to drugi dzień święta. Ciemne chmury i powiewający wiatr, a nawet deszcz nie powstrzymały energii świętujących i występujących na scenie. Znów lokalni wykonawcy stanęli na wysokości zadania.
Śpiewamy, uwaga! Nie mogę ci wiele dać, nie mogę ci wiele dać, bo sam Niewiele mam.
Zagrał perfekcyjnie, a dokładniej perfektowo Wiatr Odnowy z Dobczyc z Piotrem Skórą, który był również prowadzącym tegoroczne wydarzenie.
Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie.
Dni Dobczyc niezmiennie połączone są z akcją charytatywną, dlatego też i w tym roku na scenie licytacje, w tłumie wolontariusze oraz stoisko z cegiełkami. A wszystko po to, by wesprzeć leczenie Jakuba Burnosa, mieszkańca Stojowic z gminy Dobczyce. Wachlarz atrakcji, jaki w tym roku przygotowali organizatorzy, Izba Gospodarcza Dorzecza Raby oraz Gmina i Miasto Dobczyce, był doprawdy imponujący. Było wesołe miasteczko, strefa gastro, była słodka ciężarówka Wawel Truck z grami i zabawami dla najmłodszych.
Bardzo nam się podoba i cieszymy się, że jesteśmy tutaj razem.
Jesteśmy bardzo zadowoleni e, tak przyjazną atmosferą. Pogoda jak na razie nam dopisuje. E, karmią nas też bardzo dobrze. E, mamy bardzo bogaty program do zwiedzania.
Czy to dobry pomysł, żeby organizować takie Dni Dobczyc, bo to już dwadzieścia pięć lat, jak te dni się odbywają i co roku atrakcji nie brakuje przecież.
Nie, bardzo dobrze wspominamy Dni Dobczyc i z młodych lat, i teraz tym bardziej.
Czekamy oczywiście na występ gwiazdy, jaką jest Sławomir i jego żona. Pogoda jest piękna <laughs> i bardzo dobrze się tutaj bawimy.
Bo są Dni Dobczyc. U was w Ustce też takie uroczystości, takie wydarzenia się odbywają? Nie. Nie. A fajny to jest pomysł? Bardzo fajny!
Około godziny dwudziestej odbyło się oficjalne otwarcie Dni Dobczyc. Przybyłych przywitali i życzyli dobrej zabawy burmistrz Tomasz Suś oraz prezes Izby Gospodarczej Katarzyna Matoga.
Jesteśmy tutaj na scenie w takiej mocnej grupie. Mocna grupa przedsiębiorców. To mnie bardzo cieszy, że wspólnie z przedsiębiorcami gmina i miasto Dobczyce może organizować Dni Dobczyc. Tak bardzo oficjalnie to zrobiliśmy. Było zapytanie, kto chce organizować imprezę, zgłosili się i za to im bardzo dziękuję, że dzisiaj właśnie wspólnie możemy realizować to zadanie, które bez wątpienia jest dla nas ważne, bo jak widzimy te tysiące ludzi, którzy tutaj, które tutaj stoją, to jesteśmy pewni tego, że chcieliście przyjść, chcieliście usłyszeć, chcieliście się dobrze zabawić. To są bardzo wyjątkowe Dni Dobczyc, dlatego że przyszło tyle osób na koncerty, ale tyle osób udało nam się zgromadzić, tych, które organizowały, że one są, że one tu funkcjonują na naszym terenie, że tworzyli historię tego miasta, tworzyli historię Dni Dobczyc.
Cześć, tu Sławomir! Dobry wieczór, Dobczyce!
Przyszedł czas na występy gwiazdy wieczoru. Sławomir i Kajra zrobili show, hipnotyzując publiczność od pierwszych wygranych dźwięków.
Takich tłumów w Dobczycach nie było już dawno. Występ się podobał, nie zabrakło bisów, a także przestrzeni dla fanów. Józef
Myślę, że każda impreza, e, która daje możliwości zaobserwowania gwiazd, które występują na dniach miast, każdego z miast, no dają takie dużą zachętę do tego, żeby przyjść, żeby posłuchać, żeby się spotkać się, żeby potańczyć. No nie wszyscy wyjeżdżają na koncerty, nie wszyscy mają takie możliwości, nie wszyscy lubią wyjeżdżać na koncerty, nie, no po prostu różnie to jest. I my musimy dzisiaj wszystko robić, żeby ludziom e, pomóc, bo przecież tak samo przedsiębiorcy, którzy e, sprzedają różne rzeczy, funkcjonują na naszym terenie, mają możliwość, żeby również przyjść, posłuchać, zabawić się i to wszystko jest generalnie dla tych ludzi za darmo.
Kochani, zaczynamy licytację.
Miasto musi też coś dać od siebie.
Jesteście gotowi?
Cześć, tu Sławomir.
I wręczamy kozę, Małgosiu, bardzo cię proszę, Sławomirowi dobczycką kozę muzyczną. Wow, wow, wow. Bardzo dziękuję.
Pięknie dziękujemy. Miałem nadzieję, że to będzie żywa koza. I nie będę musiał kosić trawy. Ale z tej jeszcze bardziej się cieszę. Słuchajcie, zawieziemy ją dumnie do naszego domu i będzie na honorowym miejscu. Pięknie wam dziękujemy za gościnę, za przyjęcie. Wielkie brawa dla gospodarzy, którzy nas tutaj cudownie ugościli i dali nam szansę zaśpiewać dla was na żywo.
Gorączka sobotniej nocy w Dobczycach trwała, a to za sprawą znanych sprzed lat dobczyckich D J-ów, którzy zaprosili zebranych na retro party z dziewięćdziesiątych lat.
Może razem, kochani? Przesłanie miłości! Historyczne naprawdę dla was.
Niedziela familijna w pełnym słońcu z niestrudzoną publicznością. Wśród atrakcji ostatniego świątecznego dnia zlot pojazdów amerykańskich i zabytkowych, pokazy taneczne i sportowe, żywe szachy, występy artystyczne. Kropkę nad i tegorocznej edycji Dni Dobczyc postawiła gwiazda wieczoru zespół M I G.
Izba, powiem szczerze, jak oglądałam ten film, dużo rzeczy się powtarza i z tego się też cieszę, że jednak to kontynuujemy, ale to było nieświadome.
E, znakomite, jeżeli chodzi o szachy żywe. Mamy specjalne stroje pożyczone, z, które są jedyne w Polsce. Przepiękne kolory. Rodzina, która nam to wypożycza, właściwie stowarzyszenie, będzie też obecna. Także tym bardziej się cieszę, że oni też przeżywają, nigdy w Dobczycach nie byli. No i są po prostu pod wrażeniem naszego miasta, królewskiego miasta, gdzie mogą właśnie nas odwiedzić. Kolejna atrakcja, która też jest to już trzecia z kolei, gdzie wykorzystujemy ją tutaj właśnie na tych dniach Dobczyc, to właśnie zlot samochodów.
Ona ma to coś, czego nie ma nikt i nie jeden typ chciałby przy niej być. Jej kobiecy wdzięk, ten seksowny styl mówi o niej dziś. Wasze dłonie! Nie ma mocnych na Mariolę, którą całowałem w szkole.
Tak długo wyczekiwane dwudzieste piąte jubileuszowe Dni Dobczyc, zorganizowane z dbałością o szczegóły, z niezliczoną ilością atrakcji dla całych rodzin, z gwiazdami przyciągającymi jak magnes, wspaniałymi lokalnymi artystami, z ludźmi o wielkich sercach, przeszły do historii.
Było wszystko bardzo dobrze zorganizowane. Bardzo dziękujemy za możliwość udziału w tym wydarzeniu.
A skąd przyjechaliście do nas? Ustki!
Jak mówią, wszystko co dobre szybko się kończy. Na szczęście pozostają wspomnienia oraz plany na dwudzieste szóste Dni Dobczyc, które miejmy nadzieję już za rok.
Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.